Także dzisiaj jest fajna zima, 8 stopni, minus 8 stopni. Piękna zima, tak, zima ma być zimą, lato latem. Także są granice i co nam potrzebne do życia? Czyste powietrze, czysta woda, prawda, która nie uśmierca. Pierwsza Mojżesza, 3 rozdział od 1 do 19, bo jedyne kłamstwo mózgu to śmierć. Rzymian 5:19, dlatego wszyscy umierają. Wszystkie choroby to są właśnie grzech Adama. Zarabiają na śmierci, wszystkie religie i medycyna i jeszcze pieniądze też i tak dalej. Także posłuszeństwo Rzymian 5:19 jednemu prawdziwemu, co łotr jako święty, bo on się uświęcił, tak, przyznał się, w sercu się pokorzył, nie klękał i będzie w raju na ziemi. Adam stracił raj, drugi łotr odzyskał, bo zaklepał se raj. Wspomnij Jezu, jak będziesz w swoim królestwie, bo jesteś królem nad królami i w słowach prawdy. Nie przeklinamy Jezusa, tylko go wychwalamy, bo wszystko mu odebrali, wszystkie religie faryzejskie, Świadki Jehowy, adwentyści, katolicy, tak, program Watykanu, księża. Odebraliście, niech ksiądz się ożeni, co ma mieć lepiej od nas, bo ksiądz przeklina, bo Adam i Ewa nie mieli ślubu od szatana, tylko przekleństwo, a Stwórca ich błogosławił. Rozradzajcie się, rozmnażajcie, czyńcie ziemię poddaną. Także ksiądz niech się ożeni, niech połączy się z żoną i pokaże, jak rodzinę w tym świecie mieć. I jest przykład z góry i wtedy, jak te zło jest takie u góry, że tytuły ma pieniądze na tyłku i na buzi zarabiają najwięcej, a taki rolnik od myszy do Cezarza, wszyscy żyją z gospodarza. Gospodarz potrzebny, ale Unia mu rządzi, co tam ma zasiać na polu, czy przepisy, tak, także natura, rodzina, 10 przykazań w sercu, nie pożądaj żony, nie pożądaj Polski, także ta władza synagogi szatana i ten Świadki Jehowy, adwentyści, córy tej synagogi, no powinni się już kiedyś skończyć. Drugi Tesaloniczan, drugi rozdział od 1 do 16, natury się trzymamy rodziny i jednego przykazania: miłujcie się, nie mordujcie się, miłujcie się miłością prawdziwego Jezusa, który żyje w was. Na zewnątrz go nie ma. Jest Sodoma, Gomora na zewnątrz i on jako król, ojciec prawdy zawiera przymierze z nami, jak go słuchamy. 1 Koryntian 11 rozdział od 1 do 3 i raj sobie zrobimy, to jesteśmy z rodu królewskiego. Objawienie 5 rozdział od 10 do 14. Chwała i cześć Barankowi Królowi, bo tutaj religia i polityka, gdzie dwóch się bije, trzeci korzysta. Jesteście wybrani. Jak uwierzyliście, Mateusz 10 rozdział od 8 do 10, Objawienie 7, 17, pośrodku baranek.